Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Amator, z tym, że dzisiaj w nieco innej formie, ponieważ bardziej audiologowo. Chcę wam ogólnie udzielić troszkę informacji, bo wiecie, na moim kanale nic się nie dzieje, jak już może zauważyliście. W ogóle jest o tyle słabo tutaj, że rozważam w ogóle zamknięcie tego kanału, bo nic się nie dzieje, wiecie, przez tyle czasu wrzuciłem tyle filmików, włożyłem w to tyle pracy, na to, żeby tak naprawdę, wiecie, mieć naście wyświetleń pod filmikami. Marnuję swój własny czas i, i tak dalej. Mimo wszystko nie chcę się od razu poddać, bo ja rozumiem, że Minecraft już się przejadł na YouTubie i tak dalej, dlatego staram... Znaczy, dlatego mam jakiś pomysł, mam pomysł na zupełnie inną serię, ponieważ wiele osób mi mówi, że mam fajny głos i tak dalej, dlatego będę się starał, mm, będę dla was rzucał coś w stylu e-booków. Chcę wam ogólnie poczytać troszkę, bo moja teoria jest taka, choć sam często książek nie czytam, chcę to zmienić. Eee, moja teoria jest taka, że wiecie, przez internet, telewizję i te wszelkie inne rzeczy yy, sami przestajemy czytać książki, co po prostu ogranicza naszą wyobraźnię i, i tak dalej. Także moim celem, ogólnie otwierając ten kanał, otwierając tę serię, będzie to, żeby pokazać wam magiczny świat książki, w którym wy będziecie mogli usiąść spokojnie, zamknąć oczy przy, wiecie, zapalonym jednym światełku i posłuchać sobie, jak ja wam czytam. Ogólnie chcę zacząć od y, Harry'ego Pottera, ponieważ jest to książka, którą tak naprawdę każdy z nas, y, o którą każdy z nas na, na pewno zahaczył, a na pewno już przynajmniej dziewięćdziesiąt procent z was film widziało, także historia jest wam znana. A mimo wszystko ja chcę wam pokazać y, tę stronę, y, to, czego w filmie nie widzieliście. Chcę was zabrać zarazem do magicznego świata waszej wyobraźni, gdzie każdy będzie mógł sobie po prostu usiąść, spokojnie posłuchać tego, jak ja wam czytam. Nie widziałem jeszcze osobiście niczego takiego na YouTubie i, i bardzo chętnie coś takiego wprowadzę. Ja sam nie jestem, nie byłem yy, wielkim fanatykiem czytania, więc, więc nie wiem, jak to będzie, ale, ale wydaje mi się, że to może być coś ciekawego, także polecam. Yy, trzymajcie się, no, do nowego weekendu. Hej.